Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gaz. Królestwo Tysiącletnie na Ziemi. Z woli Stwórcy od 7 września 2007 roku powstało Królestwo Tysiącletnie na Ziemi. Od tego dnia rozpoczęła się budowa Królestwa Tysiącletniego. Sąd ostateczny, który trwał od 1941 roku, został z tą datą zakończony. Wszystkie duchy tu na ziemi zostały osądzone. Tylko duchy mające poznanie będą miały zaszczyt przebywać i budować ku czci i chwale Pana naszego Królestwo Tysiącletnie na ziemi. Przede wszystkim trzeba się otworzyć i rozpocząć rozwój duchowy. W Królestwie będą panowały prawa Stwórcy, nie będzie dziwnych rozumowo wymyślonych praw ziemskich, które są do niczego nieprzydatne. Nikt nie jest w stanie przeszkodzić tworzeniu ładu i porządku tu na ziemi opartego na niezłomnych prawach Stworzyciela. Wszystkie duchy, które pozostaną na ziemi, muszą wykonywać to, co Stwórca nakazuje. Wysłannikiem do tworzenia z woli Pana Królestwa Tysiącletniego jest Syn Boży, Jezus Chrystus. To On kieruje wszystkimi poczynaniami związanymi z Królestwem. W postaci Syna Bożego mamy w żywej postaci na ziemi Boga Syna Jezusa Chrystusa. To Jezus Chrystus będzie kierował budową zamku Graala na ziemi. Wszystkie jasne duchy powinny podążać do Królestwa, aby rozwijać się duchowo. Tutaj nie będą liczyły się ziemskie majątki, ukończone szkoły. Tutaj będzie trzeba się wykazać pracą duchową. Jest to podstawa do wspinania się po szczeblach drabiny rozwoju duchowego. Czym wyższe poznanie, tym wyżej na drabinie rozwoju duchowego będziecie stali. Dlatego nie ma czasu, aby go bezczynnie marnować. Należy dokładnie studiować przesłanie miłości Jezusa Chrystusa, przesłanie prawdy Tiary, przesłanie prawdy moje Mojżesza oraz przesłanie świętego Graala w świetle prawdy Immanuela.
Tych pozycji nie da się poznać rozumowo. Można je przyjąć tylko poprzez ducha. Powinny być przepuszczone przez wasze wnętrze, przeżyte, to wtedy wam się otworzą. Swoje życie należy prowadzić zgodnie z prawami Najwyższego Pana, a na pewno będziecie się cieszyć z przebywaniem w Królestwie Tysiącletnim. Ciemności nie będą zakłócały wam pracy, bo pod wpływem ciśnienia światła wszystko, co ciemne, pójdzie w zatracenie. Tylko mocne, jasne duchy liczą się w Królestwie Tysiącletnim.